Już wkrótce rozpoczniemy badanie lokalnej geologii, aby lepiej rozpoznać potencjał energii geotermalnej w Poznaniu. Pod naszymi stopami znajduje się naturalne i odnawialne źródło energii, z którego chcemy skorzystać, aby dostarczać ciepło do sieci ciepłowniczej w Twoim mieście. Tym źródłem energii jest energia geotermalna, magazynowana w gorącej wodzie na głębokości od jednego do dwóch kilometrów pod ziemią. To mała próbka wody geotermalnej, której szukamy i chcemy użyć do dostarczania ciepła. Wkrótce rozpoczniemy badanie lokalnej geologii, aby dostarczać stabilne i czyste ciepło do Twojego domu. Jak to zrobimy? Wzdłuż szczegółowo zaplanowanych tras rozstawimy geofony, które pomogą nam zbadać wnętrze Ziemi. Drogą przejedzie mały konwój specjalnych ciężarówek. Pojazdy będą się zatrzymywały co dwadzieścia metrów, aby wysyłać wibracje w głąb Ziemi. Następnie geofony zarejestrują, w jaki sposób wibracje przemieszczają się przez warstwy Ziemi, dostarczając nam danych do stworzenia szczegółowej mapy budowy geologicznej badanego terenu. Jeżeli mieszkasz w pobliżu trasy, w trakcie przejazdu specjalnych ciężarówek usłyszysz krótkotrwały hałas i poczujesz lekkie drgania. Po około dziesięciu do dwudziestu minutach ciężarówki miną Twój dom. Nie martw się. Drgania są całkowicie bezpieczne zarówno dla Ciebie, jak i dla Twojego domu. Badania będziemy przeprowadzać w nocy, aby zminimalizować utrudnienia w ruchu. To nie jest nasz pierwszy raz. W ostatnich dwóch latach przeprowadziliśmy badania sejsmiczne na łącznie dwustu siedemdziesięciu kilometrach dróg w kilku miastach, włączając w to stolicę Danii, Kopenhagę. Rozpoznanie budowy geologicznej jest pierwszym i kluczowym krokiem w wykorzystaniu ogrzewania geotermalnego w Twoim mieście. Jeśli potwierdzimy potencjał, którego się spodziewamy, już wkrótce energia geotermalna, która jest lokalnym, stabilnym i czystym źródłem ciepła, może ogrzewać Twój dom. Trasy przejazdu możesz sprawdzić na stronie geotermia w drodze kropka p l.